Wszyscy moi znajomi, którzy czytali Demon Slayera, zgodnie twierdzili, że arc Swordsmith Village czytało im się bardzo szybko. Teraz już wiem dlaczego. Trzeci sezon rozpoczyna się od rekonwalescencji bohatera po starciu z demonem rangi wyższego księżyca. O ile samo odzyskiwanie zdrowia przebiega bez przeszkód, tak pojawia się inny problem. Podczas poprzedniej walki Tanjiro znowu stracił swój miecz. Rozwścieczony Haganezuka, miecznik, od którego Kamado otrzymał poprzednie ostrza, odmawia wykucia nowego oręża. W nadziei, że uda mu się udobruchać rozjuszonego rzemieślnika, Tanjiro wraz z Nezuko udaje się do wioski mieczników. Zacznijmy od tego, że fabuła trzeciej serii nie śpieszy się ze swoim przedstawieniem. Zawartość dostarczonych jedenastu epizodów bez trudu dałoby się upchnąć w sześciu siedmiu odcinkach. Ale pomimo powolnego tempa nie czułem znudzenia ani znużenia, głównie za sprawą wprawnej reżyserii. Elementy obyczajowo-komediowe wypadają lepiej niż we wcześniejszych ekranizacjach. Pragnę pochwalić zwłaszcza to, jak wykorzystano prostoduszność Tanjiro. Podczas gdy bardzo przeszkadzała mi ona w poprzednich częściach, tak tutaj została wykorzystana do paru gagów i skutecznie posłużyła za podstawę późniejszej znajomości z kilkoma postaciami, które również były udane. Przychodzi nam bliżej poznać dwójkę wojowników rangi Hashira, filar mgły oraz filar fanserwisu. Obie postacie są dobrze napisane i wzbudzają zainteresowanie. Lecz najbardziej znaczącym aktorem drugiego planu jest Genya, zwykły demonobójca, a to dlatego, że jego postać wraz z przedstawionymi wydarzeniami rozszerza uniwersum. I to jest największa zaleta trzeciego sezonu. Dotychczas Kimetsu było dość liniowe i nie miało lore, którym mogłoby się pochwalić. Ark z Wioską Mieczników poszerza świat przedstawiony, czyniąc go głębszym i ciekawszym. Niestety nie obyło się bez wpadek, a tą największą jest gęsto występujące C G I. Nie wygląda ono bardzo źle, ale w odróżnieniu od wcześniejszych adaptacji, tu wyraźnie widać, że mamy do czynienia z wygenerowanym komputerowo obrazem trzy D. Co gorsza, pojawia się on non-stop i wybija z imersji, która powinna nas pochłaniać. To sprawia, że najnowsza odsłona jest najsłabszą częścią Kimetsu. Najsłabszą, ale nie słabą. Bo pomimo jedynie zadowalającej grafiki, bawiłem się jak zawsze przednio. A na koniec jeszcze poglądzę sobie o antagonistach. Ci znowu mnie rozczarowali. Jeden był zwykłym tchórzem z ogromną mocą, a drugi, o zgrozo, złym złolem ze złym sercem i złowrogim uśmiechem robiącym złe rzeczy. Oby kolejny sezon miał lepiej napisanych przeciwników.